Studio A dwadzieścia cztery znów pokazało, że umie robić filmy i tym razem zabrało nas na wycieczkę po latach osiemdziesiątych. Hollywood w tych brudnych, niebezpiecznych, ale jakże ikonicznych czasach i Maxxxine, czyli młoda, błyszcząca gwiazda w paszczy wytwórni filmowej. Cześć, z tej strony Bartek Jankowski, a to jest Sztuka Filmowa, audycje o niesamowitym świecie kina. Zanurzamy się więc całkowicie w lata osiemdziesiąte. Brudne, ciężkie i niebezpieczne czasy. Ameryka myśli, że najlepsze lata ma już za sobą. Plaga seryjnych morderców, zboczeńcy uzbrojeni w noże w każdej ciemnej uliczce, sekty satanistów, złote lata rynku pornograficznego i wszędzie koka. A policja nie radzi sobie z żadnym z powyższych. Są to również najbardziej ikoniczne czasy, za którymi tak mocno wzdychamy. Wypożyczalnie z filmami na kasetach wideo, kwadratowe telewizory w gablotach sklepów, telefony stacjonarne, wszyscy ubrani w trampki, dżinsy i skórę i palący papierosy gdzie tylko chcą. Niepowtarzalny styl, muzyka i filmy. W jedną z postaci, konkretnie w prywatnego detektywa, wciela się sam Kevin Bacon, czyli ikona tamtych lat. Więc przez cały film dostajemy mocną dawkę lat osiemdziesiątych. W tym świecie żyje nasza Maxxxine, od najmłodszych lat chcąca zostać gwiazdą i marząca tylko o jednym – wielkiej sławie, która będzie trwać wiecznie. Jednak jej droga na szczyt nie jest łatwa. Musi wyróżnić się spośród setek innych kandydatek chcących zostać gwiazdą filmową. Musi więc ciężko pracować, aby pokazać się z jak najlepszej strony, zostać wybraną spośród wielu innych i zaistnieć w tym bezlitosnym świecie, jakim jest rynek filmowy. Jednak nasza Maxxxine to nie delikatna, przepłoszona dziewczyna z wielkim marzeniem i jeszcze większym talentem. To twarda, bezlitosna, potrafiąca poradzić sobie ze wszystkim dziewczyna, której nic nie stanie na drodze do celu. Pokazuje to, jak trudne i niebezpieczne czasy stworzyły silnych, bezlitosnych ludzi, którzy wiedząc, że mogą liczyć tylko na siebie, a na ulicy wygrywa silniejszy lub lepiej uzbrojony, często nie owijali w bawełnę. Brak zaufania do kogokolwiek, załatwianie spraw na własną rękę i gardzenie policją to właśnie te czasy. Film nie jest biografią kolejnej wielkiej gwiazdy dużego ekranu. Mamy tu historię dziewczyny, która robi wszystko, aby zostać aktorką i zdobyć sławę. W sali kinowej unosi się wręcz zapach lat osiemdziesiątych, A to wszystko zamknięte w kryminalnej sprawie ścigania seryjnego mordercy. Problem polega jednak na tym, że film nie jest w latach osiemdziesiątych, a o latach osiemdziesiątych. Jest niczym obraz tych czasów, podkreślający najbardziej ikoniczne elementy. To tak, jakby z najlepszych filmów z lat osiemdziesiątych wyjąć najlepsze sceny i skleić z nich jeden film. Produkcja urzeka klimatem, przez co możemy bardzo dobrze wczuć się w świat przedstawiony, ale nie jest to nic nowego. Zwyczajny, powielany wiele razy scenariusz, co samo w sobie jest nawiązaniem do lat osiemdziesiątych, jednak momentami wszystko to jest zbyt stereotypowe, przez co traci głębię. Tak więc, jeżeli chcecie pokazać komuś, jak to było w latach osiemdziesiątych, chcecie, żeby poczuł ten klimat, to zdecydowanie polećcie mu Maxxxine. Bo jest to hołd od studia A dwadzieścia cztery oddany tamtym czasom. Jednak jeżeli naprawdę chcecie poczuć lata osiemdziesiąte, to obejrzyjcie sobie takie filmy jak Powrót do przyszłości, E T, Dirty Dancing, Top Gun, Footloose, Indiana Jones czy Roadhouse. Tak więc kończąc, wielkie brawa dla A dwadzieścia cztery za bardzo oddany i barwny obraz lat osiemdziesiątych, lecz nie nazwałbym tego filmu wybitnym. I ode mnie to wszystko na dziś. Dajcie znać, co sądzicie o filmie Maxxxine i jaki jest wasz ulubiony film z lat osiemdziesiątych. Bardzo chętnie poczytam komentarze. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych audycjach. Mówił Bartek Jankowski, a to była Sztuka Filmowa.